Dzień dobry, Jan Boś z tej strony fansport kropka p l.
Siemasz.
Ze mną jest ZTROLOWANY, siemka.
Witam.
Powiedz mi, co się zadziało na konferencji, bo było ciekawie.
No nic, nie chciałbym, kurczę, drążyć za bardzo tego tematu. Głupio wyszło. E, nie chcę, żeby komu krzywda się dała, działa podczas konferencji. Mamy dać wszystko z siebie na walce. Konferencja powinna być wymianą argumentów sensowną, a nie e, wymianą ciosów.
Ja widziałem, że krew poleciała przeciwnikowi.
No poleciała jeszcze. No nie będę tu jakoś się, kurde, chwalił, ale trenowany jest. Mam nadzieję, że też ręce w boju się sprawdzą niedługo na gali i będzie fajnie.
No widzę, obserwuję i zasuwasz, powiem ci, ostro, ostro zasuwasz.
O, to bardzo miło. No to ostro, ostro, tak. Z Bozio Monster, pozdrawiam trenera.
I co? <laughs> I jaki plan na walkę? No, coś chcesz nam zdradzić jakoś?
Nie, no nie powiem wam nic na temat na walkę.
Nie.
Będę go przytulał.
Okej, czyli co? Zasuwasz od rana do wieczora pewnie?
Tak jest.
Tak? Ciężka praca?
Ciężka praca popłaca.
Okej, a co możesz powiedzieć o swoim przeciwniku, bo zła...
Duży, gruby, pewnie silny. No i nie straszny, tak jak on myśli. On myśli, że straszny, bo on tam na punch bił liście e, jakimś chłopakom. No chłopom, to są wielkie chłopy, ale to nie jest M M A, to nie jest sport, sport polegający na liściowaniu się, tak? Tu trzeba dużo myśleć, dużo chodzić na nogach, e, mieć swój game plan. Przede wszystkim psychika musi zagrać. Tutaj wiele elementów składa się na twoją wygraną, nie? O których nie możesz zapomnieć. Siła to nie jest wszystko, nie?
Mhm. I kładziesz konkretny nacisk na coś, na kondycję może? Myślisz, że w tym masz jakieś tam...
No, będę dobry, będę dobrze kondycyjnie przyszykowany, będę szybki, niech się szykuje na wszystko.
Okej.
Silny też będę.
Silny też będziesz? Dobra. To dzięki bardzo.
Dzięki, króciutko, tak lubię.
Króciutko.
Pozdrawiam, subskrybujcie.
Cześć.